Tu będzie to finał, tu będzie rozkmina, tu będzie to bardziej, że to mnie zapina, zabija, zawija, zabija proste, tutaj, że to robię tak ty postęp, postęp, rosnę, siłę, że to rosnę, rosnę jak na trawie, z rana, z rana, życie, niezmieszana gardka, niezmieszana w faktach, tutaj, że na faktach, to mówię wcale tutaj o każdej porze, że to bardziej tutaj, lepiej, gorzej, że ani tutaj, że to spojrzę, że spojrzę, jak to dojrzę, jak to tutaj, masz to i to resztę tempo, tempo, serio, serio to sedno, sedno, albo stworzy sobie tres, stworzy sobie jest, że to napierdalam sens, napierdalam to finał, życie to rozkmina, życie to przebijam, te struktury, tutaj struktury lubię, kiedy jak ten pod flow, pod flow, pod bity, niektóre tutaj, że to podbiję konturę, pod tu, proste wjazdem, które, które za biurę, tutaj za biurem, tutaj za biurkiem, a możesz tutaj, że to rusnę, musnę pamięć, tutaj mikrofon, albo że to pod flow, tutaj przez telefon, tutaj mikrofon, tak, kurwa, że to fakt, to nie zrywa na tym taśmie, że to mam to już tutaj i mówię to jaśniej, mam to wyobraźnię i to raźne, raźne dla mnie, życie tutaj, a nie przeniosę bagnem, tłumem, wyjdę jak tu pralnie, tutaj masz to, bierze mózg w wirówce, zapierdalam tutaj zawsze zwrotkę dobrej, zdrówko, zawsze tutaj i podwite, tutaj stówką na sto procent wchodzę tu po drodze, mam tutaj przynoszę, głoszę słowem takim, że to Boże, bo Boże, że to błogosławieństwo, kurwa, że to jeszcze presją, presją podpisaną taką, że to jest to, jest to i to będę siedzi, dalej, dalej tele pyta, odpowiedzi tutaj leci, jak to z treści powieści, tak to zmieści mogę. Zmieścić tu finał, tutaj, żeby nie był tu kryminał, żeby dobra linia, żeby dobre tempo, tempo droga, że to gadam to serio, serio, sedno to zabiera, zapieram, dech piesia zbiera, bo zabiera szerap, przerab, to tworzę, Boże, noże, w plecach, hardkorze, że to loże, otwieram gorzej, że dopiero dobieram, dobieram to sens, dobieram to stres, szkoda, że tak big, krótki, że to smutki, przelewam od tej, tutaj mówić, wcale, że to lubię, tak to muśnie, że to dalej, wcale, że nie uśnie, wcale, że to bicie, bicie i obycie, obycie, po tym dobry wyciek, zapierdalam tutaj, mam zdobycie, odbicie, tutaj od tej presji, tutaj mam to wersji, natłok, tutaj myśli, hardcore, hardcore, jadę, dobrze pod flow, barwą, dobre jasne, życie, życie barwę, tutaj, że to stan, na sto procent, jasne. Jazdem to ruchem, zapierdalam tutaj, ujebany buchem, czasem, że to ruchem porwanym, życie to trans, a zawsze na fali.